Zadanie. Oblicz długość odcinka, mając współrzędne jego końców A minus 7 minus 2 oraz B 4 4. W celu rozwiązania takiego zadania rysujemy układ współrzędnych i na nim zaznaczamy punkt A oraz B. Łączymy i otrzymaliśmy odcinek o długości x. Musimy obliczyć długość tego odcinka. Nie możemy w jakiś sposób policzyć kratek, ponieważ odcinek biegnie nam po skosie. W celu obliczenia x należy dorysować trójkąt prostokątny albo tutaj, tak jak ja to zrobiłem, albo na górze. Widzisz? Po dorysowaniu takiego trójkąta prostokątnego liczymy kratki przy prostokątnych zaznaczonych na czerwono. Tutaj mamy 6 kratek, tutaj mamy 11 kratek. Liczysz po kolei. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Tutaj raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. OK. I z takiego oto czerwonego trójkąta, korzystając z twierdzenia Pitagorasa, obliczamy szukaną odległość x. Sumujemy, podnosząc do kwadratu przy prostokątne. 11 do kwadratu plus 6 do kwadratu, widzisz, równa się najdłuższy bok przeciwprostokątna do kwadratu. 11 do kwadratu 121, 6 do kwadratu 36 równa się x kwadrat. Dodajemy liczby, 157 równa się x kwadrat. Można to równanie obrócić stronami. X kwadrat równa się 157. Te równania są równoważne. Teraz kwadrat zamieniamy na pierwiastek ze 157.